Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry, cześć.
E, słuchajcie, dzisiaj się pojawiamy, żeby Wam troszeczkę opowiedzieć o naszym szkoleniu TUS Bricks and Play, ponieważ niebawem w lipcu, dokładnie dwunastego trzynastego lipca, Marta, popraw mnie, jeśli się mylę, bo czasem mam kłopot z datami, <laughs> e, będzie kolejna edycja tego szkolenia, chcemy Wam troszkę opowiedzieć, no już część miejsc jest zajętych, ale jeśli jeszcze ktoś jest ciekawy, ma jakieś pytania, wątpliwości, to może uda nam się te pytania i wątpliwości rozwiać dzisiaj, albo można po prostu zadawać pytania w komentarzach.
Dobrze, dobrze.
Więc słuchajcie, no, nasze szkolenie TUS Bricks and Play myślę, że jest dosyć wyjątkową ofertą. Bardzo dbamy o to, żeby te grupy na szkoleniu były kameralne, żeby nie zapraszamy, nie wiem, czterdziestu osób, tylko zapraszamy dziesięć czternaście osób, po to, żeby atmosfera, podczas której pracujemy, była taka bezpieczna, żeby była przyjazna i żebyśmy też mogli wszyscy razem brać udział w ćwiczeniach, które Wam proponujemy, po to, żebyśmy, żebyście też te wszystkie aktywności, które wymyśliłyśmy na, na to, żebyście mogli je spróbować, doświadczyć, żebyście wiedzieli, jak, tam, jak to wygląda i jak to, jak to jest w tym uczestniczyć, bo uważamy, że jakby praktyka i doświadczenie to jest jednak jedna z najważniejszych rzeczy. Ale oczywiście jest też merytoryka. Marta, chyba opowiesz o tym planie, prawda, więc, więc ja tutaj się nie będę jakoś rozgadywać.
Mhm.
No i oczywiście no, są to klocki, tak, więc jest to coś na pewno interesującego i że dzieciaki zwykle to lubią, choć też nie można powiedzieć, że to jest do każdej grupy, prawda, Marta, że to nie jest, że wszyscy i każdy.
Mhm.
Myślę, że można powiedzieć, że większość dzieci się w tym jakoś fajnie odnajduje, ale myślę, że do każdego dziecka jakoś trzeba jednak podejść indywidualnie i znaleźć odpowiednie dla niego strategie, pomoce, więc to nie jest też takie stuprocentowo, że, że to zawsze zadziała.
Mhm.
Jak ty myślisz?
Tak, to prawda, bo też, ym, właśnie tak jak mówisz, mówienie o tym, że dla wszystkich dzieci to, y, no myślę, że to jest, y, troszeczkę, y, nadużycie, y, klocki. Myślę, że większość dzieci, przynajmniej z mojego doświadczenia wynika, że większość dzieci lubi, aczkolwiek znajdą się takie jednostki, które nie przepadają za układaniem klockami albo jeszcze nie są na tym etapie zainteresowania klockami, bo też, y, dzieci mają różne, ym, etapy różnych zainteresowań, więc, y, czasami może być tak, że ten etap przyjdzie u cztero, y, nie jest jeszcze w wieku czterech lat, a będzie za dwa lata, na przykład u sześciolatka, powiedzmy. E, więc, y, no myślę, że to, to nas wyróżnia, że ten środek dydaktyczny, tak, tak jak Asia mówi, to są klocki, klocki są bardzo atrakcyjne, y, dzieciom dobrze się kojarzą, tak, dlatego że, mm, klocki są silnie związane z zabawą, czyli z ich naturalną aktywnością.
Mało tego, zabawa jest bardzo szerokim pojęciem, więc my dzięki klockom możemy dostosować tą zabawę do aktualnych rozwojowych możliwości dzieci. Celowo nie mówię wieku, tylko aktualnych możliwości wieku rozwojowego dziecka, na którym się znajduje, tak? Do jego trudności, do jego mocnych stron. I to nam daje taką dużą, dużą płaszczyznę do, do działania i do tego, żeby wspierać rozwój dziecka, nabywanie różnych umiejętności w takim bezpiecznym środowisku.
A wiesz co, ja sobie tak trochę pomyślałam, że mówimy o tym, że tak to stworzyłyśmy te tusy tak, żeby właśnie to wykorzystywać w pewien sposób to, że dzieci naturalnie czerpią też różne umiejętności z zabawy i żeby to było w takiej przyjaznej, bezpiecznej atmosferze.
Mhm.
I tak sobie, i tak samo sobie pomyślałam o szkoleniu, że jak je tworzymy i jak na nim pracujemy, to staramy się zadbać o takie same warunki dla dorosłych, nie? I że często uczestnicy też mówią o tym, że no mieli, po, po pierwsze rzeczywiście ta atmosfera jest taka, taka stwarzająca warunki do tego, żeby się czegoś uczyć i rozwijać i że można zadawać mnóstwo pytań, ale też, że oni się przy okazji świetnie bawią, nie? Że jak wchodzą w te zabawy, że to też jest dla nich taki po prostu przyjemny, przyjemny czas i nawet ktoś kiedyś rzucił, że w sumie takie tusy z klockami to byłyby super dla dorosłych, więc myślę, że to nie, że jakoś tak myślimy i o dzieciach, i o dorosłych trochę w podobny sposób.
Mhm. Tak. Mhm, tak, znaczy ja też pamiętam, jakieś takie warsztaty prowadziłam dla rodziców, to odwoływałyśmy się z dziewczynami prowadzącymi do zabaw z dzieciństwa rodziców, przez to to też zabawy z naszego dzieciństwa, przez to łatwiej nam było przypomnieć sobie, w co się rodzice bawili.
Mm.
To było widoczne tak, takie zrelaksowanie, taki luz wszedł w grupę, więc naprawdę zabawa jest bardzo takim, myślę, dużą, dużą bazą i daje nam dużo możliwości do tego, żeby gdzieś tam wspomóc te naszych, tych naszych podopiecznych.
Mm. Mhm. Mhm. No i też tak sobie myślę, że jeżeli zabawa dziecku kojarzy się z czymś przyjemnym i rzeczywiście ono doświadcza czegoś przyjemnego, to też łatwiej mu się uczyć i rozwijać. Nie? Że w taki trochę sposób niebezpośredni może też nabywać nowych kompetencji i umiejętności.
Mhm, na pewno, bo w bezpiecznych warunkach. Tak, kiedy czuje, dziecko czuje się bezpieczne i zrelaksowane, łatwiej się uczy i szybciej, zdecydowanie.
Mhm.
Myślę, że to jest, co jest jeszcze ważne, to jest też etapowość programów TUS Bricks and Play, ponieważ naszą metodę tworzą trzy programy, które jakby w, z jednej strony tworzą taki ciąg, pewien, pewien kontinuum, ale też one są etapowe, tak? Ten jeden program, na przykład pierwszy, zawiera w sobie i proste zabawy, tak, na przykład na kontakt wzrokowy, na mówienie słów proszę, dziękuję, czy zwrócenie uwagi, uwagi na osobę w rozmowie, tak, jak i ten sam program zawiera zabawy, dzięki którym możemy Jakby uczyć dzieci dużo bardziej skomplikowanych umiejętności, więc też mnie na przykład bardzo pomaga i też tu uczestnicy naszych szkoleń mówią, że to jest bardzo pomocne, ponieważ możemy osadzić nasze dziecko w jakimś momencie, tak? W momen-, w jakimś momencie naszych programów i wiemy, łatwiej jest nam po prostu dobrać cele podczas procesu terapeutycznego dzieci, bardziej adek-, adekwatne do ich możliwości.
Mhm. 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 I myślę, że też to, co jest ważne, że jak to też pokazujemy na szkoleniu, że jedną zabawę można modyfikować pod różne cele i że można ją albo rozbudowywać, albo prowadzić w sposób łatwiejszy, bardziej dostępny dla jakiejś konkretnej grupy, więc jakby wartość, nie, oprócz tego, że to jest etapowe i że można wykorzystywać te programy jedne po drugim, ale też nie trzeba, o czym opowiadamy na szkoleniu, ale też wartość jest w tym, że naprawdę można tam wkładać dużo modyfikacji.
Mhm. Mhm. Tak.
Nie?
Mhm. Tak.
Mm.
No i też materiały, dostajecie dużo materiałów, na których można później pracować. Te materiały omawiamy na szkoleniu, pracujemy na nich, dostajecie arkusze i puste, i wypełnione przez nas, żebyście zobaczyli, w jaki sposób my, my pracujemy i jak wypełniamy. Tych materiałów jest dosyć dużo, począwszy od takiego procesu obserwacyjnego, czyli od arkusza obserwacji po zakończenie procesu terapeutycznego dziecka, czyli opis umiejętności nabytych w procesie terapeutycznym. I my jesteśmy autorkami tych arkuszy, nie znajdziecie ich nigdzie więcej i są dla Was dostępne po szkoleniu. Spokojnie możecie się nimi posługiwać podczas swojej pracy z dziećmi.
Mm. Okej, wiesz co, tak mi przychodzi jeszcze, że czasami niektóre osoby pytają, czy muszą mieć jakieś wcześniejsze szkolenie, na przykład z jakiegoś TUS-u takiego powiedzmy podstawowego w cudzysłowiu.
Tak, tak.
Eee, I że mi przychodzi taka odpowiedź, że to no, każdy może sam o tym zdecydować, jakby czy tego potrzebuje.
Mhm.
Natomiast ja mam takie wrażenie, nie wiem jak ty, Marta, właściwie nie wrażenie, tylko niemal pewność, że my też opowiadamy o merytoryce, nie? W sensie takim, że też opowiadamy o rozwoju, odnosimy się do różnych rzeczy takich wiedzowych też, więc ja nie mam tak, że ktoś musi mieć wcześniej ukończony jakiś T U S, ale może być to wzbogacające jakoś, tak?
Mhm.
Natomiast ja bym sobie pomyślała, że dobrze jak ktoś prowadzi grupy, żeby miał jednak doświadczenie w pracy z dziećmi, bo praca indywidualna versus praca z grupą to są zupełnie różne rzeczy, nie?
Mhm.
I że to, to jakoś um, może być ważne.
Mhm. Tak, zgadzam się i też właśnie, tak jak Asia mówi, często są te pytania, bo nasz T U S nie jest kolejnym poziomem, tak? To jest, może nie, nie wiem, czy dobrym słowem jest alternatywa, to jest po prostu pewien sposób wypracowany przez nas i nam bliski, tak?
Mhm.
Jeżeli jest bliskie podejście takie oparte na relacji, na zabawie, na tym, żeby to by było jak najbardziej naturalne,
Mhm.
No to myślę, że odnaj-, odnalazłby się w takiej formule, jaką my prezentujemy na szkoleniach.
Mhm.
Na szkoleniu też mówimy o tym, jak to się wszystko zaczęło, tak? To też jest ciekawe, jak się w ogóle zaczęło na świecie praca z klockami pod kątem pracy z dziećmi.
Tak.
Jak my wpadłyśmy na ten pomysł, żeby, żeby pracować, pracować tusowo z klockami Lego, bo nie było tak od początku. Mówimy też o teorii umysłu, funkcjach wykonawczych, ponieważ według nas to są bardzo istotne elementy, jeżeli chodzi o wspieranie dzieci społeczno-emocjonalnego.
Mhm.
Omawiamy, tak jak też wspominałam wcześniej, arkusze, pracujemy na tych arkuszach, żebyście mogli zobaczyć, zadawać pytania, czy czujecie taką formułę, jaką my stworzyłyśmy, tak? I oczywiście, tak jak też już mówiłam, arkusze, cały pakiet arkuszy też dostajecie do swojej pracy. Omawiamy te trzy programy, które są bazą, tak jak bazą tej naszej metody. One są kró-, króciutko je omawiamy teoretycznie, ponieważ stawiamy na praktykę i zależy nam, żebyście poczuli się jak dzieci, to dużo, bardzo dużo się bawimy klockami na dywanie. Przywozimy wielki wór klocków i bawimy się klockami.
Mhm. Mhm. E, tak, jeszcze coś mi przyszło do głowy, ale mi chyba wyleciało.
Mhm.
<laughs>
Może jeszcze ja dokończę, co chciałam powiedzieć. <laughs> Mogę?
Tak, tak.
Jest jeszcze też przestrzeń na tworzenie własnych zabaw, bo poza tym, że dostajecie od nas w opisie tych programów zabawy do każdego programu, propozycje zabaw, które można w różnoraki też sposób modyfikować, dostaje, jest przestrzeń na to, żebyście wymyślali swoje zabawy i też rozmawiamy o nich, modyfikujemy.
Mhm. Fajnie. Mhm.
Dzięki temu wychodzicie ze szkolenia naprawdę, myślę, z dosyć bogatym takim repertuarem zabaw, narzędzi do pracy, tak?
Mhm. Tak.
Ja tak zawsze się śmieję na szkoleniach, mówię, że kończycie w niedzielę T U S, ale żeby w poniedziałek mieć jakiś taki szerszy repertuar zabaw do wyboru.
Mhm. Mhm.
Wiadomo, oczywiście później podczas pracy zawsze są pytania, wątpliwości też po czasie nasuwają, ale myślę, że to jest zupełnie naturalne i dobrze, że się nasuwają, tak?
Jasne.
<laughs> Bo myślę, że to motywuje nas do wyciągania wniosków.
Mhm.
No i na końcu szkolenia Asia omawia zachowanie trudne, jakie mogło się pojawić podczas pracy z grupą.
Tak. Mhm.
Asia, chciałabyś coś jeszcze dodać?
Mhm. Eee, a, tak, pe-, pewnie tak, ale coś mi uciekło, więc próbuję sobie to jakoś też ułożyć w głowie, podsumować. Myślę, że dla mnie taką największą wartością tego naszego szkolenia to jest to, że właśnie jest ta otwartość na pytania, jest, tak to konstruujemy, żeby właśnie było bardzo dużo doświadczania i żeby uczestnicy mogli poczuć na sobie, jak to jest być na takim tusie, żeby zrobi-, zrozumieli jego ideę.
i żeby rzeczywiście wyszli z jakimś konkretem z tego szkolenia, nie? Że nie tylko merytoryką i wiedzą, ale że tak jak ty mówisz, Marta, bardzo to lubię, kiedy to mówisz, że jak pójdą w poniedziałek, to już będą wiedzieli, co zrobić, nie? A jeżeli pojawią się te pytania, wątpliwości, no to też mamy taką grupę stworzoną na Facebooku, do której można dołączyć, kiedy już ma się certyfikat i można wpisać numer certyfikatu wtedy i można się do tej grupy dodać, dodać, zadać wtedy to pytanie, które jakoś jest nurtujące, więc jakoś wydaje mi się, że to nasze szkolenie jednak jest takie całościowe, nie?
Mhm. Mhm.
Czyli że wiedza, merytoryka, praktyka, doświadczanie, otwartość, pytania, że tego jest naprawdę bardzo dużo, także myślę, że warto.
Mhm. Zachęcamy też do poczytania opinii na Dziecięcych Relacjach na Facebooku, y, bo też y, niektórzy uczestnicy piszą opinie, więc czy w komentarzach czasami też piszą. Zapraszamy do prześledzenia fanpage'a właśnie Dziecięce Relacje, tam trochę więcej też um, zdradzamy, czym jest tak TUS Bricks and Play.
Mhm.
Jeśli macie jakieś nurtujące pytania, czy to faktycznie jest dla mnie, zawsze można napisać czy zadzwonić, zawsze odpowiemy na wszelkie wątpliwości.
Mhm. Okej. No, jeśli macie, nie wiem, jakieś pytania albo chcecie się podzielić wrażeniami z tej naszej rozmowy, to proszę napiszcie coś w komentarzu, to będzie też dla nas taki znak, że ktoś to ogląda i kogoś interesuje ta nasza rozmowa, a tak jak Marta mówi, jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, to po prostu kontaktujcie się z nami bezpośrednio, nawet na Messengerze możecie zadać pytanie.
Mhm.
No nie wiem, ja chyba tyle, Marta.
Mhm.
Czy jeszcze chciałabyś dodać do tego?
Nie, myślę, że, myślę, że najważniejsze rzeczy zostały powiedziane. To już wybrzmiało też, ale jeszcze tak powtórzę, że żeby była jasność, że szkolenie kończy się certyfikatem, trwa dwa dni, sobota, niedziela, najbliższy termin dwunastego trzynastego lipca w Warszawie.
Mhm. I można zapisać się pisząc maila na szkolenia małpa dziecięce relacje kropka com kropka p l.
Tak, dokładnie.
Więc zachęcamy, zapraszamy i życzymy Wam miłego dnia.
Miłego dnia.
Do widzenia.
Do widzenia.